Łącząc rynkowo oferty właśnie chemiczną i nasienną, proponujemy kompleksowe rozwiązania dla klientów, co jest dużą wartością dodaną. Na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o segment warzywniczy, dysponujemy zarówno preparatami do zwalczania chwastów, jak i do ochrony przeciwko chorobom grzybowym. Tutaj mógłbym wymienić takie produkty jak Amistar, Amistar Opti czy Ridomil, jak również produkt, który wprowadziliśmy na rynek w 2010 roku o nazwie Revus. Wspomniany wcześniej Amistar Opti jest najnowszym naszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o ochronę przeciwko chorobom grzybowym takich upraw jak cebula, jak fasola, groch czy pomidor w uprawie pod osłonami. Rok 2012 pozwolił na uzyskanie rozszerzenia rejestracji o uprawę kalafiora i marchwi.